Siemka, w tym filmiku pokażę wam mojego legwanika błękitnego Sceloporus cyanogenys. Jest to młody, nie wiem czy sami, czy sami też nie, nie widzicie, sprawdzałem. No to teraz zrobię takie cięcie. Teraz była prezentacja, co to będzie w tym filmiku. I zaraz pokażemy legwana. No i dobra, już jesteśmy. Tutaj mamy, tak, na razie wziąłem flasha, włączyłem, żeby oświetlić trochę to teren wygląda. On tak jak tutaj możecie zobaczyć, to jest ogon. Zrobię przerwę, wyłączę flash teraz. Bez flasha. Czyli tak mówiłem, legwanik błękitny, Sceloporus cyanogenys, czy jakoś tak. Nie, nie pamiętam dokładnie tej nazwy. Jest to największy osobnik z, rodza, z rodziny Sceloporus. Nie, sorry za wymowę, nie wiem jak to się wymawia dokładnie. Tak jak mówię, jest to największy osobnik. Tutaj jest pokazany. Jest to gatunek, który nie podlega żadnym wyginięciu ani nic. Do takiego większego już, tego już tak jeszcze nie za bardzo. Więk-, większy okaz już można rozpoznać o tym, po tym, że ma wokół szyi taką ciemną obrożę, taką czarną. Występowanie to jest Meksyk. Zazwyczaj występuje przy źródłach wody, znaczy najczęściej źródła wody. O, tutaj się ruszył. Teraz pokażę go, spróbujemy wziąć go na rękę. Jest bardzo ruchliwy. No, tak jak mówię. Występowanie to jest Meksyk. Właśnie przy, rozmnaża-, przy rozmnażaniu jest fajny, bo nie jest taki, że jak na legwaniki jest bardzo ru-, ruchliwy. Tu jest pokazany. Ja go spróbuję jakoś wypłoszyć, poczekajcie chwilę. Dobra, już go wyciągnąłem tam, wypłoszyłem stamtąd. Teraz sobie tutaj siedzi. No, no teraz tak jak... Nie wiem, czy zauważycie to, bo ucieka. Tu jest zrobić zbliżenie takie. Przyjrzyjcie się, wokół szyi ma takie, no taką obróżkę czarną. I to jest charakterystyczne dla tego gatunku. Rozmnażanie, jak na legwanika to jest bardzo ruchliwy. No, czym go żywię, to żywię go karaczanami, świerszczami. Od czasu do czasu tam dziabli drewniada. No, to jest mały, mały legwanik, jeszcze to jest młody. Teraz mogę wam pokazać w porównaniu z moim palcem. To patrzcie, to jest... Spójrzcie. Ja już go dotykam. Widzieliście? No, że to jest młody.
Sorki, że nie widać, tylko tutaj słońce mi świeci, nawala mi. Tutaj jest. No, o, teraz możecie zauważyć. U młodych to jest takie jeszcze niewyraźne, ale obróżka jest. No, te, tutaj ma takie terrarium. Tak jak mówiłem, że na półce to wszystko leży, stoi. Tam jest moja Stratipes Lasiodora. Potem jakoś nagram filmik z Murinuskami. Czy Pteronichilus murinus Osambara. Takie materialium. Z tyłu ma tam korę jakąś wysuso- wysuszoną. Sorki za wymowę. Jakieś liście sztuczne, takie ozdóbki, patyki. Miseczka na wodę. I kaszaniec tu gdzieś miał. Jak mi się uda, jakoś, jakoś nagram, to będzie karmienie legwanika. No to postaram się nagrać to. Że szczerze to jest taki legwanik fajny, bo nie jest taki legwany. To co dorastaje po półtorej metra. Jego wielkość to będzie... Legwaniki, legwaniki dorastają do trzydziestu centymetrów max już. Znaczy tak, norma to jest chyba dwadzieścia dwa dwadzieścia. O tak o. Ale to jest, a, że to jest największy, to chyba tam trzydzieści, nie, nie wiem dokładnie, nie pamiętam. Ale że duży nie rośnie, nie rośnie tak jak legwany, że legwan niebieski, błękitny, że legwan niebieski, zielony, ten lazu, lazurytowy czy jakoś tak. Że nie urosną po półtorej metra, tylko tam dwadzieścia centymetrów, że legwanik nie za duży, nie za mały, ale fajny. Tutaj jak się tak przyjdzie nawet, to będzie widać, że skóra mu schodzi, tylko nie wiem, czy zapie ostrość. No ale widać, no. Szczerze mi się podoba. Trochę za niego zapłaciłem, ale ja nie narzekam tam. <clears throat> No to na tyle. Teraz czekamy tylko na paczkę od sklepu pewnego internetowego, gdzie będzie Acanthoscurria geniculata, samiec dwa dwa i pół decymetra, Lasiodora parahybana L siedem, nie seks, jeszcze nie, nie wiem, nie, nie wiadomo co to jest, i Nahadochromatsu L trzy. Więc do zobaczenia w kolejnym filmiku.